Fajnie, że do kurczaka jest również ketchup. Zgadzam się, to idealne połączenie. Teraz zanurzę kurczaka w keczupie, żeby był całkowicie pokryty sosem.
Yes!
A potem będę mógł naprawdę delektować się tymi udkami. Kosteczek pozbędę się od razu. Mmm, no co za pyszności!
What?
Co? I to wszystko? Nie myślałem, że jest ich tak mało. Co mi tu śmiecisz? Wyrzuć swoje kości. Natychmiast. Okej, pora coś przekąsić. Wygląda naprawdę apetycznie.
That's delicious.
Jakie dobre. Okej, to na pewno będzie pyszne. I to wszystko? Bobby, teraz cię rozumiem. Nóżki naprawdę szybko się kończą. Babciu, mam pomysł.
Oh my God.
Może ukradniemy łódka Jill. Ona i tak nic nie zauważy. Świetny pomysł, popieram. Co tu się dzieje? Gdzie jest mój kurczak?
Why?
Właśnie dlatego nie lubię być powolna.